Yo. Zawsze ich daję w lewo. No Weronika! No da! Wy normalne jesteście! No. Ja to dżinsiara. <laughs> Mam luz. Co? No, przecież u nas też takie jest.
Nie, u nas nie ma, u nas jest blokada.
A. Miau, miau, miau. Zrób to slow-mo. Miau, miau. <laughs> Speed it. Hi guys. It's 7 p.m. Już pierwszy raz postarałam. Pierwszy tydzień szkoły. Let's go. W jakim w ogóle spektrum jest to, że nagle stał się wrzesień i zawsze temperatura o tej godzinie jest poniżej 15 stopni. Przeraża mnie to i to jest moja bułka, klucz. Rozumiecie to? I ja na przykład sięgam, nienawidzę tej szkoły. Nienawidzę jej całym sercem. Wszystkich nauczycieli, każdy taki wredny. Jeszcze rok, jeszcze rok. Mini, moi mini. Mam dość. Muszę czekać godzinę na autobus. Dlatego siedzę w szkole. I nie wiem. Outfit check. Nie będzie mnie widać, bo jestem zbyt niska. Zabierzcie już do domu. Mam dość. A dopiero jest 13. Jeszcze 2 godziny. Wow. Nie mówiąc, to jest najlepszy kurwa, jaki istnieje. Nougat cały czarny. I love it.
Nie, to też nie chcę. Też mam rzeczy. Stara będę wszystkim miała. Matka mam ochotę. No już wiem, że to kupię. To kupię na
Jest 21. Jestem od 6 na nogach. Najpierw była szkoła, potem od razu praca, a potem od razu po pracy czas wracania do domu, poszłam na spotkanie z moją pokidoki, jadłyśmy sushi. To jest dopiero życie.
Jestem zmęczona. Jutro znowu do szkoły. Kolejny dzień, jest poniedziałek drugiego tygodnia szkoły. Mega. Nie chce mi się już żyć. Nic. Hi guys! Ostatni dzień. W ogóle ciepła. Krótkie rękawy, krótkie to wszystko. Dosyć smutne. Chociaż mam dość tych upałów, pocę się jak świnia. No i co? Wracam teraz do domu, jest 12. Kocham klasę maturalną, przysięgam. I wracam do domu. I pewnie będę spać. W ogóle się nie wyspałam. I w ogóle nie mam planów. Czy, nie wiem, ta szkoła ze mnie wysysa całkowicie w ogóle chęć do czegokolwiek innego robienia. Jutro ma padać, więc będzie czas na... Przepraszam za mój bok. Nie jestem rozgrzana. Nie chce mi się nic. Szkoła to mnie tak wysysa, bo już to jest maturalna. Też tak macie, że nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, ale też tak macie, że nawet jak wracacie o 12 do domu, to tobie się nic nie chce później robić. I co się nie obejrzę, jest 16 albo 18. I to jest przerażające. Już nie mam manii na punkcie produktywności, jak kiedyś. Ale jestem tak zmęczona, bo to tylko siedzenie w szkole. Nawet jeszcze zadań nie mam, bo to jest wrzesień. A ja się czuję jak, nie wiem, co będzie dopiero w maju przy maturach. I don't know. Taki ze mnie operator. Yo! 5 minut czekania na busa. <laughs> Wystarczająco długo, żeby się znudzić. Yo. Tak szczerze. No, nie wiem, co bym miała powiedzieć. Myślałam, że jak będę brać tego YouTube'a, to będę miała później wspomnienia, że wow, znaczy taki jest zamiar ogólnie, ale w sumie to też jest dobre, bo tak wygląda moja codzienność, że nie każdego dnia coś się dzieje, jest jakaś masa wspomnień, jakieś fajne rzeczy czy coś. Tylko czasem wyglądają tak, że mam 5 lekcji, a po prostu jestem wysycona całej energii, jaką istnieje. Później idę po prostu zmęczona do domu, nie mam siły nawet rozmawiać z ludźmi. Idę do domu, przebieram się w wygodne ciuchy, jem obiad, idę spać. Przeważnie do 18. Chociaż rzadko się zdarza, żebym w ogóle zasnęła, ale sobie leżę. I tak wygląda codzienność i w tym roku właśnie wiedziałam, że to być może będzie nierealne, no bo sobie idealizować takie życie, ale No to jest życie codzienne, to tego się nie da zrobić, nie przewidzimy tego, że będziemy zmęczeni. Może to jakieś sposoby na zmęczenie. Może, ale ja mam naprawdę, ja w ogóle sądzę, nie miałam na to badania, że mam problemy z przewlekłym zmęczeniem, to jest taka dolegliwość, więc być może to przez to, ale totalnie nie ma energii na nic, na nic i to jest okropne uczucie. Ja nie wiem, jest 13, a ja już nie mam ochoty nic robić przez resztę dnia, a to jest jeszcze masa czasu. Też nie mam co się też robić, bo jak widzicie, <laughs> pewnie lub nie, mieszkam na wsi i tu nie ma jakoś dużo możliwości. Do miasta mam godzinę drogi, ale w tym mieście też nie ma nic do roboty tak naprawdę. I ja. Chcę tylko pokazać też sobie tak za parę lat, że no tak wygląda niestety, tak będzie wyglądać pewnie 60% czasu, jak nie więcej. Bo to jest życie, codzienność, to życie to nie tylko fajerwerki, prawda? Prawda. So, goodbye! A, i dzisiaj jest 9 września. Będę za każdym razem dokumentować.